To był naprawdę ekscytujący i fajny dzień. Zaczęło się od rana, od szukania miejsca na parkingu. Jeśli jest coś, co może zmienić twoje życie i to przytrafia ci się na parkingu, to jest dziesięć pensów, które zabrakło ci do maszyny, do parkowania i musisz szukać gdzieś po samochodzie. Dobry, ja chciałbym poprosić o pożyczkę w wysokości dziesięciu pensów. Poprzez apel w polskiej szkole, który miałem przyjemność nagrywać i ten moment, kiedy dzieci śpiewały te wszystkie piosenki, to było coś niesamowitego i wzruszyłem się. Dobra. Dzięki. P. Gołębiowski. jedenasta czterdzieści pięć, tak, z mlekiem. Tu odbędzie się apel, dzieci będą wystawiać różne sztuki oraz będą opowiadać o Polsce, a moim zadaniem jest to nagrać.
Już nasi przodkowie rozumieli, co znaczą wolność, naród, ojczyzna. A czym dla was są te pojęcia? Zastanówcie się.
To był jeden z bardziej wzruszających momentów, od kiedy filmuję i wszystkie takie rzeczy, które wiążą się z Polską, które dzieją się tutaj w Walii, z daleka od naszego kraju, po prostu sprawiają, że serce bije mocniej. Widać to zaangażowanie wśród ludzi, zorganizowanie i myślę, że to jest coś, coś wspaniałego. Zapraszam do Newport. Przyjedźcie, odwiedźcie nas, zobaczcie, jak to się tutaj dzieje. Mam już wszystko nagrane, trzeba będzie to zmontować. Potem z Sandrą na warsztatach. Teraz już jest wieczór, ja mam tyle materiału do obróbki. I to jest tak zawsze, mi się wydaje, kiedy nic się nie dzieje, po prostu aż mam doła. A potem wszystko zwala się naraz, bo jest filmik do zrobienia, zdjęcia, potem jeszcze obróbka. O, a co do moich długów, to wspierajcie mnie na PayPalu, bo nie mam jeszcze Patronite'a. Tu daję adres. Przepakować szybko graty, trzeba coś zjeść i lecieć do parku na sesję portretową, na warsztaty z Sandrą. Sandrę znacie z moich zdjęć z lasu, z y, takimi fioletowymi dzwonkami, mi się wydaje, gdzie też był Sky, piękny husky, może będzie dzisiaj, jeszcze nie wiem. No, zabieram graty i spadam.
Kiedy nie masz co zjeść, zjedz jabłko. No i dobra, jesteśmy w Bellevue Parku. Jeśli już mamy mówić o fotografii portretowej, to dla mnie fotografia portretowa nie ma jako takiej jednoznacznej definicji, ponieważ popiersie lub sama głowa, czy cała sylwetka to są tak naprawdę różne zdjęcia i ciężko, ciężko jednoznacznie zdefiniować portret. Portret rodziny to będzie wiele osób w jednym miejscu i tak naprawdę yy, ciężko, ciężko jednoznacznie powiedzieć, czym jest yy, dobry portret. Na pewno musi on pokazywać cechy charakteru osoby portretowanej i w jakiś sposób wyrażać to, kim jest dana osoba, czym się zajmuje, może co lubi, czego nie lubi. Kreatywności tutaj naprawdę nie brakuje i można, wykonując taki portret, zinterpretować go naprawdę w dowolny sposób. Takie jest moje zdanie. Portret jest dosyć dowolną formą fotografii i zaraz dowiem się, co na ten temat myślą inni. Muszę się spotkać z Sandrą, muszę ją znaleźć tutaj w tym parku, także do zobaczenia zaraz. Ten park jest naprawdę piękny. Ja już widzę tam dalej na mostku Sandrę razem z wszystkimi innymi, którzy przyszli na warsztaty. Modelką dzisiaj Sandry siostra. Jeszcze nie wiem, czego się dowiem tam, ale pogoda sprzyja, super czas. Idę sobie objuczony jak osiołek. Dwa plecaki, statywy, ale jeszcze się znalazła dodatkowa ręka na Red Bulla. Co będę mógł, to sprzedam wam jakieś informacje o tej portretowej fotografii. Tylko że na takiego vloga z mojego dnia to się chyba nie nadaje, zbyt obszerny temat. Zrobię coś osobno, także do zobaczenia po warsztatach. I ten aktywny dzień skończył się tak, że skończyły się baterie w GoPro, skończyła się bateria w sumie w, w aparacie, ale nie miałem już po prostu jak. Nagrywam sobie telefonem, zrobiłem chyba jeszcze z trzysta fotek na, na tej sesji, gdzieś tu je wszystkie jakoś postaram się pokazać, ale tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i muszę wybrać z pięć sześć. Zobaczycie sesję z Patrycją. No a w międzyczasie to wszystko po staremu. A jeszcze na sam koniec mogę uraczyć Was kawałkiem muzycznym od Rafała, który jest klawiszowcem w Blues Fire Band. Będą grali dzisiaj w Liceum Tavern. No i idę zobaczyć, a potem to albo idę montować, albo idę montować, albo idę montować.
Będziesz we vlogu dzisiaj. Ja od samego rana nagrywam.
Jest, Przemku, najnowsza wersja Nord Electro sześć. To jest naj...
Poczekaj, poczekaj, ja tu przyzoomuję.
Round and roll, shake, round and roll, shake, round and roll, shake, round and roll. When you won't do nothing, save your darling soul.
Dziękuję Wam, że byliście dzisiaj ze mną w moim vlogu, który nie ma numeru, yy, bo to taki próbny po tym długim czasie mojej przerwy, bo od listopada nie było regularnych vlogów, mam zamiar kręcić więcej. No muszę Wam przyznać, że ten koncert był naprawdę niezły, aż mi piszczy w uszach. I żegnam się z Wami może już po raz trzeci, ale to już jest naprawdę koniec. Jest ciemna noc nad Newport, ale za sprawą wysokiego I S O jesteście w stanie cokolwiek zobaczyć. Dziękuję serdecznie. Zapraszam po więcej. Do widzenia.